Mieszkańcy całej ziemi mieli jedną mowę, czyli jednakowe słowa. A gdy wędrowali ze wschodu, napotkali równinę w kraju Szinear i tam zamieszkali. I mówili jeden do drugiego: chodźcie, wyrabiajmy cegłę i wypalmy ją w ogniu. A gdy już mieli cegłę zamiast kamieni i smołę zamiast zaprawy murarskiej, rzekli: chodźcie, zbudujemy sobie miasto i wieżę, której wierzchołek będzie sięgał nieba. I w ten sposób zrobimy sobie znak, abyśmy się nie rozproszyli po całej ziemi. A Pan zstąpił z nieba, by zobaczyć to miasto i wieżę, które budowali ludzie, i rzekł: są oni jednym ludem i wszyscy mają jedną mowę. I to jest przyczyną, że zaczęli budować. A zatem w przyszłości nic nie będzie dla nich niemożliwe, cokolwiek zamierzą uczynić. Zejdźmy więc i pomieszajmy tam ich język, aby jeden nie rozumiał drugiego. W ten sposób Pan rozproszył ich stamtąd po całej powierzchni ziemi i tak nie dokończyli budowy tego miasta. Dlatego to nazwano je Babel. Tam bowiem Pan pomieszał mowę mieszkańców całej ziemi. Stamtąd też Pan rozproszył ich po całej powierzchni ziemi. Moi kochani, tak sobie myślę, jakie dobro płynie dla nas z tego, co Bóg uczynił, że jeden drugiego nie rozumiemy. No przez to nie myślimy ciągle w jednym kierunku, ale w różnych kierunkach i na pewno to nasze bogactwo intelektualne, które wynika z dogadywania różnych sposobów widzenia świata, na pewno jest przeogromne i jego dorobek rzeczywiście stawia nas bardzo wysoko. Faktem jest, że żeby coś zbudować, trzeba być razem, trzeba się zjednoczyć. Świat wymyślił sposób jednoczenia się poprzez pieniądze, poprzez własność. Pan Bóg zaś proponuje inny sposób jednoczenia się. Mianowicie to pomieszanie języków zostaje zażegnane przez Pana Boga w dzień zesłania Ducha Świętego, gdzie Duch Święty zstępuje na ludzi i daje im możliwość mówienia różnymi językami i głoszenia w tych różnych językach wielkich dzieł Bożych. Oto bowiem, kiedy się modlimy, kiedy przyzywamy Ducha Świętego, kiedy postępujemy jako dzieci Jezusa Chrystusa, łączy nas miłość i wtedy możemy budować rzeczy, które nie są oparte na pożądaniu, ale są oparte na miłości, na poznaniu Boga i na miłości do nas wzajemnej. Panie Jezu, udziel nam ducha modlitwy, daj nam Ducha Świętego, abyśmy się jednoczyli w miłości. Niech wszyscy uczestniczą w Eucharystii, która jest fundamentem jedności. I budujmy Twoje królestwo. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.